Ten serial na pewno będzie wywoływał kontrowersje, bo czy w Polsce można oglądać miłosne love story, które odbywa się w tak paskudnym miejscu jak obóz koncentracyjny Auschwitz-Birkenau? Film już podczas napisów początkowych ostrzega, że nie jest wiernym zapisem historii, ale jego finał raczej sugeruje, że to jest film wręcz biograficzny. Niesamowite, mocne wrażenie wywołuje pojawiający się kilkakrotnie komin z krematorium, dymiący czarnym, gęstym dymem, buchający również płomieniami ognia. Serial ten oglądałem jednym ciągiem, to było niezbyt duże wyzwanie, bo ma tylko 6 odcinków i powiem szczerze, że był nawet ciekawy, jeżeli patrzysz tak trochę z dystansem do tego, że toczy się on w obozie koncentracyjnym. A na głos tych wszystkich, którzy na pewno będą oburzeni, jak można pokazać ten obóz i męczeństwo więźniów w nim uwięzionych, sugeruję, żeby udali się do Oświęcimia w dniu dzisiejszym. Tam, w miejscu, gdzie były rozładowywane obozy, gdzie były rozładowywane transporty więźniów i z miejsca tego byli pędzeni do obozu koncentracyjnego, dzisiaj jest wielki sklep. I jakby wbrew logice ten sklep handluje, wiecie czym? Używaną odzieżą.